Prosta K ma równanie. Zapiszmy. Y równa się dwa x odjąć trzy. Wskaż równanie prostej L równoległej do K. L jest równoległa do K i przechodzącej przez punkt D o współrzędnych minus dwa, jeden. Skoro prosta ma być równoległa, to musi ona mieć taki sam współczynnik kierunkowy. Prosta L musi mieć współczynnik kierunkowy taki sam, czyli dwa x dodać jakieś b. A moja prosta przechodzi przez punkt D o współrzędnych minus dwa, jeden. X-owa, y-owa wstawimy za y daje jeden, równa się dwa razy za x muszę dać minus dwa i dodać jakieś b. jeden równa się minus cztery dodać b, to b jest równe pięć. Mam równanie prostej L, to jest y równa się dwa x dodać pięć. Czy mam taką odpowiedź? Tak, jest to odpowiedź C. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.